Cztery drugoligowe zespoły wzięły udział w trzecim memoriale Tomasza Sadury, który został rozegrany w sobotę 21 września w hali sportowej przy ulicy Głowaczowskiej. Gospodarzem wydarzenia był oczywiście zespół Enea KKS Kozienice. Turniej wystartował o godzinie 10:30. W meczu otwarcia podopieczni Marka Grzelczaka podejmowali KS Mosil Huragan Międzyrzec Podlaski. W spotkanie to znacznie lepiej weszli kozieniczanie. Liczne błędy gości pozwoliły KKS-owi wygrać tę partię do 15 punktów. Warto zaznaczyć, że już w pierwszym secie na parkiecie pojawił się nowy zawodnik KKS-u, Patryk Walczak. To przyjmujący, który może grać również w ataku. W poprzednim sezonie występował w AZS-ie Częstochowa, a na swoim koncie ma również dwuletni epizod w jednej z francuskich drużyn. Kolejnego seta kozieniczanie zaczęli od kilkupunktowego prowadzenia, ale z każdą minutą goście grali coraz dokładniej. Pod koniec drugiej partii nasi siatkarze zaczęli popełniać liczne błędy. Mieli problemy z przyjęciem, a jeszcze większe z kończeniem ataku. Drugiego seta wygrali do 23, ale na tym skończyło się punktowanie. Trzeci i czwarty set to niestety festiwal naszych błędów i wygranych gości do 23. Jeszcze gorzej wyglądała gra KKS-u w tiebreaku, którego goście wygrali do 12 punktów. W drugim z meczów zmierzyły się dwie ekipy ze stolicy, UMKS MOS Wola Warszawa i KS Metro Warszawa. Zaczęło się od prowadzenia MOS-u, ale ostatecznie Metro wygrało 3-1. O trzecie miejsce KKS grał zatem z młodymi siatkarzami z Woli. Na to spotkanie podopieczni Marka Grzelczaka wyszli bardziej skoncentrowani. Po konsekwentnej grze wygrali pierwszego seta do 19 punktów. W drugiej odsłonie goście postawili jednak twarde warunki. Świetnie grali w obronie, a każdy punkt trzeba było im wyszarpać. Gra na przewagi ciągnęła się do stanu 33-31 dla KKS-u. Początek trzeciej partii zwiastował szybkie zwycięstwo, ale po raz kolejny tego dnia kozieniczanie mieli problem z kończeniem ataków. Roztrwonili prowadzenie 19-11, a w końcówce znowu przyszło grać na przewagi aż do stanu 30-28. Ostatecznie udało się postawić przysłowiową kropkę nad i, by zdobyć trzecie miejsce w turnieju. W finale zmierzyły się natomiast Huragan i Metro. Faworytem był stołeczny zespół, co przez dłuższy czas potwierdzało się na parkiecie. Warszawiacy wygrali pierwszego seta do 21, a drugiego do 19. W trzecim to Huragan przez większość prowadził, ale w końcówce zabrakło im koncentracji. Metro wygrało do 23, cały mecz 3-0 i sięgnęło po zwycięstwo w turnieju. Puchary i gratulacje poszczególnym drużynom wręczyli prezes KKS-u Tomasz Jagiełło, radny powiatu kozienickiego Tomasz Tela i wiceprzewodniczący Rady Miejskiej Artur Matera. Ponadto rozgrywający Metra Filip Troczyński odebrał statuetkę dla MVP turnieju. Memoriał poświęcony był pamięci Tomasza Sadury, pierwszego prezesa KKS-u, który zginął w 2014 roku w wypadku samochodowym. Miał 51 lat. Od 2017 roku w Kozienicach organizowany jest turniej poświęcony jego pamięci.